Witam wszystkich bardzo serdecznie. Otwieram obrady dwunastej sesji nadzwyczajnej Rady Gminy Lichnowy. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że na piętnastu radnych obecni są wszyscy. Rada jest... Stwierdzam, że Rada jest władna do podejmowania uchwał. I kolejnym naszym punktem jest przedstawienie porządku obrad i proponowanych zmian do porządku. Czy są jakieś zmiany?
Nie, nie.
Nie widzę, dziękuję. W takim bądź razie przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa jest za przyjęciem porządku obrad?
Tak, cisnąłem. Dawno wcisnąłem, tylko on słabo reaguje.
Zbyszek. Dziękuję bardzo. Na piętnastu radnych głosowało piętnastu i piętnastu jest za przyjęciem porządku obrad. Kolejnym naszym punktem jest informacja i komunikaty Przewodniczącego Rady Gminy Lichnowy, w tym informacja o przyjętych interpelacjach i zapytaniach radnych. Żadnych uwag i informacji na dzień dzisiejszy nie mam. I nasz kolejny punkt, informacja wójta Gminy Lichnowy z pracy w okresie międzysesyjnym, w tym informacja o udzielonych odpowiedziach na interpelacje i zapytania radnych. Bardzo proszę, panie wójcie.
Tak, dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, w związku z tym, że mamy sesję no, nadzwyczajną, a w tym miesiącu jeszcze mamy sesję pod koniec miesiąca, także kilka takich szczegółów o zakończonym projekcie O Z E, o zakończonym pierwszym etapie kanalizacji, to byśmy sobie trochę o budżecie Państwu więcej informacji przekazał na tej ostatniej sesji grudniowej.
W takim bądź razie bardzo dziękujemy i przechodzimy do podjęcia uchwał. Uchwała numer dwanaście łamane przez dziewięćdziesiąt dwa łamane przez dwa tysiące dziewiętnaście Rady Gminy Lichnowy z dnia dzisiejszego w sprawie określenia średniej ceny jednostki paliwa w gminie Lichnowy w roku szkolnym dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia. Czy są jeszcze jakieś pytania? Temat był omawiany na komisji. Czy ktoś z Państwa ma jakieś pytania lub uwagi do tego tematu? Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Dziękuję bardzo. Głosowało piętnastu radnych, piętnastu za. Uchwała została podjęta. Uchwała numer dwanaście łamane przez dziewięćdziesiąt trzy łamane przez dwa tysiące dziewiętnaście Rady Gminy Lichnowy z dnia dzisiejszego zmieniająca uchwałę numer jedenaście łamane przez osiemdziesiąt sześć łamane przez dwa tysiące dziewiętnaście Rady Gminy Lichnowy z dnia dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie wysokości stawek podatku od nieruchomości na dwa tysiące dwudziesty rok. Również było omawiane. Czy jakieś pytania lub uwagi? Nie widzę. Przechodzimy do głosowania.
Tak,
Dziękuję bardzo. Głosowało piętnastu radnych, piętnastu za przyjęciem uchwały. Uchwała została podjęta. Uchwała numer dwanaście łamane przez dziewięćdziesiąt cztery łamane przez dwa tysiące dziewiętnaście Rady Gminy Lichnowy z dnia dzisiejszego w sprawie zmiany uchwały numer jedenaście łamane przez osiemdziesiąt osiem łamane przez dwa tysiące dziewiętnaście Rady Gminy Lichnowy z dnia dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie wyboru metody ustalania, ustalenia opłaty za gospodarow-, gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz ustalenia stawki takiej opłaty i ustalenia stawki opłaty za pojemnik o określonej pojemności przeznaczony do uzbierania odpadów komunalnych na terenie nieruchomości. Temat był również omawiany na komisji. Czy jeszcze jakieś pytania lub uwagi są do tematu? Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Głosowało piętnastu radnych, dziesięciu radnych głosowało za przyjęciem uchwały, trzech głosowało przeciw i dwóch wstrzymało się. Dziękuję bardzo. Uchwała została podjęta. Uchwała numer dwanaście łamane przez dziewięćdziesiąt siedem łamane przez dwa tysiące dziewiętnaście. Przepraszam, uchwała numer dwanaście łamane przez dziewięćdziesiąt pięć łamane przez dwa tysiące dziewiętnaście Rady Gminy Lichnowy z dnia dzisiejszego w sprawie zmiany uchwały numer jedenaście łamane przez osiemdziesiąt dziewięć.
Tak.
Tak, dwa tysiące dziewiętnaście.
Mhm. dwa dziewiętnaście. Tak, osiemdziesiąt dziewięć.
Coś przy, chyba pomyliłam.
Dwanaście powinno tu być.
Coś tu chyba jest
To jest dwunasta
No nie, dobrze.
źle.
W porządku,
sesja.
Nie, tamte, bo to jest y, zmiana uchwały z jedenastej.
spokojnie.
Numer,
Nie, no dobrze było.
Momencik.
numer dwanaście, nie? Powinno być.
A tutaj
Mhm.
To jest dwunasta sesja.
Mhm.
Mhm. Tak, dwanaście, dobrze.
Uchwała numer
Uchwała numer dwanaście łamane przez
tak.
dziewięćdziesiąt pięć.
dziewięćdziesiąt pięć
dziewięćdziesiąt pięć.
Rady Gminy z dnia dzisiejszego.
Nie, no tu się zgadza.
Tylko pięćdziesiąt pięć.
Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały jedenaście osiemdziesiąt dziewięć dwa dziewiętnaście.
Tak, ale ja mam tutaj coś in-, inaczej.
Z dnia dwudziestego
Nie, no ale
Tak, inaczej.
dziewiątego października.
Weź zobacz, co tam ona ma.
tak, dobrze.
Ja nie widzę na tym, no na
Dobrze jest, bo my zmieniamy uchwałę.
Można, możemy zrobić chwilę.
Tak.
Yy, tak, my zmieniamy uchwałę, która już
Możemy chwilę przerwy zrobić, bardzo proszę.
Kontynuujemy. Uchwała numer dwanaście łamana przez dziewięćdziesiąt pięć łamana przez dwa tysiące dziewiętnaście Rady Gminy Lichnowy z dnia dzisiejszego w sprawie zmiany uchwały numer jedenaście łamane przez osiemdziesiąt dziewięć łamane przez dwa tysiące dziewiętnaście Rady Gminy Lichnowy z dnia dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie określenia wzoru deklaracji o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi.
pięćdziesiąt procent
Omawialiśmy ten temat. Czy są jakieś pytania do tego tematu? Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Proszę.
Coś tak słabo chodzi.
Dziękuję bardzo. Głosowało piętnastu radnych. Za jest dwunastu, przeciw jest dwóch, wstrzymało się jeden. Uchwała została podjęta. I uchwała numer dwanaście łamane przez dziewięćdziesiąt siedem przez, łamane przez dwa tysiące dziewiętnaście Rady Gminy Lichnowy z dnia dzisiejszego w sprawie zmian w budżecie Gminy Lichnowy na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Również omawialiśmy na komisji. Czy są jeszcze jakieś pytania? Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Dziękuję bardzo. Głosowało piętnastu radnych, piętnastu za. Uchwała została podjęta. I kolejny nasz punkt. Wnioski radnych. Bardzo proszę.
Już wnioski.
Nie, to wystarczy.
Nie ma.
Wystarczy to na, na ten, na sesję.
Nie ma, to tylko przełożymy to na koniec grudnia.
A na ostatnią.
Jak nie ma wniosków radnych, to nie ma odpowiedzi wójta na wnioski.
Na te, to
Na wnioski.
raczej naj, będzie najbardziej wskazane na styczniowe, bo to, to ostatnia taka grzeczna musi być sesja.
Tak.
To na fajrant niegrzeczne.
Nie?
Dziękuję bardzo.
To na fajrant.
W związku z wyczerpaniem porządku obrad zamykam posiedzenie sesji nadzwyczajnej. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.